Moim i Państwa gościem jest Katarzyna Majewska, Dolnośląskie Centrum Filmowe.
Dzień dobry, witam Państwa.
I rozmawiamy o urodzinach w pewnym sensie Dolnośląskiego Centrum Filmowego, 110 lat kina we Wrocławiu.
Tak, to jest wiekowe kino, jak się okazuje, pod tym adresem. Już od 1910 roku idą regularne pokazy kinowe. Najpierw tam było Palast-Theater, niemieckie kino, a już od 1945 roku Kino Warszawa, tam z jakimiś przerwami. Także rzeczywiście pogrzebaliśmy trochę w historii i okazało się, że mamy bardzo poważne urodziny. W związku z tym możemy, a nawet powinniśmy sobie pozwolić na jakieś szczególne potraktowanie tego roku i świętowanie i robienie różnych atrakcyjnych rzeczy dla naszych widzów.
I takim właśnie atrakcyjnym cyklem jest cykl Dekady.
<laughs> Tak, tak. To jest jeden z takich naszych flagowych pomysłów na ten rok. I rzeczywiście było to też świetne wyzwanie, bo wybraliśmy po prostu z każdej dekady istnienia naszego kina, czyli od lat w początku XX wieku aż do teraz, no jeden znakomity film. Miałam szczęście dostać to zadanie i gdzieś tam też jestem po prostu pomysłodawcą tego. Więc no to było super, super właściwie z całej historii kina, bo ten wynalazek niewiele dłużej trwa niż, jak się okazuje, historia DCF-u, to trochę za dużo powiedziane, ale kina pod tym adresem.
Zazębia się to.
<laughs> Tak, że właściwie to się pokrywa i że właściwie z całej historii kina mogłam wybrać jeden znakomity film z każdej dekady. No, oczywiście to jest zadanie równocześnie bardzo trudne, bo ja bardzo kocham kino i nie mam swoich 10 ulubionych filmów ani 11, tylko jest ich zdecydowanie dużo, dużo więcej. Kierowałam się tym, żeby one były jakoś różnorodne, to znaczy, żeby reprezentowały różne kinematografie, żeby nie były to tylko filmy amerykańskie albo, nie wiem, francuskie. Ale oczywiście, albo polskie, tak.
Albo polskie.
Ale rzeczywiście no, głównie moje sentymenty i moje miłości tutaj zadziałały.
Czy ten bardziej cykl dla siebie robisz, czy dla widzów, czy jedno i drugie?
<laughs> No, myślę, że jedno i drugie. Myślę, że wybrałam filmy, które kocham, ale dlatego, że nie można ich nie kochać i że po prostu wiele ludzi będzie miało tak samo.
A łatwo było zdobyć prawo do pokazania tych filmów?
To się cały czas dzieje. I rzeczywiście teraz no, jesteśmy na początku, mamy luty, <laughs> więc jesteśmy po pokazie filmu Bestia, polskiego filmu z 1917 roku Aleksandra Herca z wspaniałą rolą Poli Negri. Przed nami Metropolis Fritza Langa, Za chwilę Błękitny Anioł z Marleną Dietrich. Także na razie w przypadku tych trzech filmów i Filmoteka Polska i Instytut Filmowy w Berlinie posiadają te filmy, są to zrekonstruowane, świetne kopie, także tutaj nie było problemów. Zaraz po tym Casablanca, więc też no, trudno powiedzieć, że to jest mój ulubiony film. <laughs> Myślę, że jest to ulubiony film całego świata. I tutaj też już prawa są pewne i na pewno ten pokaz się odbędzie. W następnym miesiącu La Strada Felliniego.
O, cudownie.
A potem mam nadzieję, że powiększenie Antonioniego nie jest jeszcze to załatwione, ale liczę na to, że się uda.
Tak, ale to Metropolis, nie ukrywam, że bardzo się cieszę, bo zobaczyć ten film na dużym ekranie to też będzie wielkie przeżycie.
Tak, ja też się cieszę. To jest jakaś taka wersja 150 tam ileś minut, więc inna niż na przykład te przechowywane w Filmotece Śląskiej na taśmie 35 mm.
Tak, bo ten film miał zawiłe losy, tam nie pozwoli reżyserowi na tą ostateczną wersję i to...
Tak. Tak, ale poza tym poniszczyli oczywiście te kopie.
Właśnie o to chodzi. To...
Wiem, że ta, którą przygotowali Niemcy jako taką ostateczną i najbardziej zbliżoną właśnie do tego pierwowzoru z 1926 roku, którą przygotował Fritz Lang, ona powstała tylko dzięki temu, że w Buenos Aires gdzieś odnalazła się na taśmie 16 mm kopia Metropolis. No i było też dużo wiedzy, dużo zapisków, jak to wszystko powinno być poukładane. Więc częściowo zrekonstruowano z wcześniejszych kopii, które gdzieś tam pozostały, a częściowo tą szesnastkę jakby przekopiowano na inny format i dzięki temu mamy film taki, który będzie...
Tak, a Metropolis faktycznie jest przykładem takiej historii kina i inspiracja przecież dla Tima Burtona przy Batmanie, dla Blade Runnera, Łowca Androidów i te wiele...
No, dla wielu. Tak. No właściwie taki film matka dla science fiction. Podobno było tak, że zrobiono też w 80. latach była też jakiś taki powrót Metropolis, że zrobiono kopię Metropolis z jakąś w ogóle muzyką popową. Już nie znam dokładnie tej historii, ale wiem, że te pokazy w latach 80. też miały tak silny wpływ na twórców późniejszych filmów science fiction, że gdzieś no, te wpływy Metropolis bardzo są widoczne.
Tak, i warto też obejrzeć sobie taką Casablankę raz jeszcze albo po raz pierwszy, żeby się przekonać chociażby, że tam nie pada słynne zdanie zagraj to jeszcze raz sam, które jest tytułem filmu Woody'ego Allena.
O, tak. To prawda. Ale pomyślę o tym, żeby jakieś pianino w holu DCF-u przed seansem grało. Zresztą mówiąc o cyklu Dekady, chcę też w ten sposób zarekomendować go Państwu, że właściwie my wymyślamy do każdego z tych filmów jakiś ekstras. W przypadku Bestii to była muzyka na żywo, był taper, pianista Michał Hadasik.
W przypadku Metropolis jest tak, no ta muzyka jest monumentalna, musiałabym orkiestrę symfoniczną zatrudniać, żeby przebić to, co tam jest, więc nie stać nas na to. Ale z kolei mieliśmy problem z polską wersją, bo mamy wersję z Filmoteki Niemieckiej i pomyślałam, że jakiś wspaniały aktor powinien na żywo czytać te napisy, które tam są i tak się...
No może nawet kilku aktorów, to już za daleko posunięte.
No niech to już będzie tak jak w kinie, więc Darek Maj, aktor Teatru Polskiego w Podziemiu, będzie czytał napisy, więc będzie też taki element performatywny podczas tego pokazu, a w marcu na Błękitnym Aniele no to mamy w ogóle sztos, bo namówiliśmy Justynę Szafran, żeby przyszła przed i zaśpiewała jakiś song Marleny Dietrich, a może nawet dwa.
O, cudownie.
Więc tak.
Wracając do Metropolis, Dariusz Maj da radę, to biorąc pod uwagę, że to długi, długi film.
<laughs> No uczy się, <laughs> uczy się, przygotowujemy do niego napisy. We wtorek będziemy mieli taki przegląd tej kopii, bo ona wczoraj dotarła do nas, więc umówiliśmy się na taką próbę generalną.
<laughs> Co jeszcze w ramach dekad?
No, mamy zdradzić wszystko, tak, aż do grudnia. Wiesz co, no to są trudne pytania. Na pewno Tarkowski, Zwierciadło, bo ten film kocham. Miałam duży problem, co wybrać w ogóle, jeśli chodzi o współczesne dekady, o naszą dekadę czy poprzednią. Więc jeszcze może to się zmienić. No, na razie jest Carlos Reygadas i Ciche Światło. Jest to film, który mnie po prostu pozamiatał i pomyślałam, że właśnie ten chciałabym pokazać. Co wybrać na przykład? Czy Dzikość serca, czy Biegnij Lola biegnij, czy Nienawiść? Powiedz mi.
Trudny wybór. Najlepiej wszystko pokazać.
<laughs> No właśnie, nie na tym polega cykl dekady. Cykl dekady polega na tym, żeby wybrać jeden film. Wybrałam Biegnij Lola biegnij, bo nie, no tak pomyślałam, że...
No, tak, i to cudowne. Może faktycznie czasem takie nieoczywiste wybory mogą być bardzo ciekawe.
Mhm. Także no, ja zachęcam może do tego, żeby właśnie się interesować na bieżąco tym cyklem i sprawdzać, bo oczywiście dziewczyny z działu dystrybucji, Klaudia Małota, cały czas pracują nad zdobywaniem praw. No bardzo liczę na to Powiększenie, bo to też jest film taki dla mnie kultowy, który ogromne zrobił na mnie wrażenie, jak byłam nastolatką i bardzo bym go chciała pokazać i zobaczyć go w ogóle na dużym ekranie, bo go chyba widziałam tylko w telewizji.
Jeżeli chodzi o takie kultowe cykle, to jest jeszcze Książka na ekranie w DCF-ie.
Tak, tak, to też jest takie moje dziecko autorskie. No pomyślałam sobie, że literatura to jest w ogóle moja pierwsza miłość, nawet większa od teatru i kina. I gdzieś liczę na to, że widzowie DCF-u i w ogóle mieszkańcy Wrocławia też gdzieś tęsknią za tym, żeby oglądać literaturę na ekranie, szczególnie dobre, najlepsze adaptacje, których jest wiele wbrew pozorom. Może nie jest tak, że wszystkie nasze najukochańsze książki możemy zobaczyć w genialnych ekranizacjach, ale wiele. No, nie ma Mistrza i Małgorzaty na przykład w genialnej ekranizacji.
Tak, chociaż Polański marzył między innymi.
Nie ma, no, Rybczyński, prawda?
Mówiło się o Jacku Nicholsonie jako o Wolandzie.
Tak, chociaż te plany znowu powracają gdzieś tam, żeby zrealizować ten film, więc może się uda.
Chciałabym. No. Tak? No, będę bardzo się cieszyć, jeśli tak się stanie, jeśli cykl Książka na ekranie jeszcze będzie istniał. No tymczasem on już niedługo będzie miał rok, bo zaczęłam w kwietniu ubiegłego roku prezentować te filmy. Dużo świetnych filmów na podstawie genialnych książek już udało mi się pokazać. Taką tradycją tego cyklu, jego zasadą jest to, że ja wcześniej przed filmami mówię i nie o filmach, ale o pisarzach. Tak uzgodniłam ze sobą, <laughs> że to jest dobry pomysł, że to jest taki wieczór poświęcony literaturze w kinie i że to właśnie pisarz, a nie reżyser będzie większym bohaterem, bo czasami oczywiście też jakieś tam anegdoty dotyczące realizacji opowiadam.
Nawet jeżeli to nie jest wierna ekranizacja, tak?
Tak, tak, tak. Raczej tak, interesuje mnie w tych prelekcjach, żeby opowiedzieć o pisarzu, o biografii, o jakichś ciekawych zdarzeniach, o losie ludzkim po prostu.
I w najbliższym czasie będzie Pożegnanie jesieni, można zobaczyć.
Tak, tak, tak.
Treliński, Witkacy.
No Witkacy to jest absolutnie nieprawdopodobna postać. Opowiedzieć o nim to jest gratka. Jeszcze my tutaj we Wrocławiu jesteśmy uprzywilejowani, bo mamy profesora Deglera, który wszystko wie o Witkacym, jest największym witkacologiem, jaki chodzi po ziemi. I ma uczniów Piotrka Rudzkiego chociażby, którego namówiłam na prywatny wykład i dostałam prywatny półtoragodzinny wykład o Witkacym i będę mogła się anegdotami podzielić podczas pokazu.
Jak to zmieścić w krótkiej prelekcji?
No, jest to trudne, jest to trudne. Ja mam zawsze zresztą takie lęki, że mówię za długo, że widzowie już chcą oglądać film.
Ale Pożegnanie jesieni to faktycznie film niesamowity o byłych ludziach w mechanizującym się świecie, jak to mówił sam Witkacy.
No, ale będę się starać. Niesamowity. Tak, tak. To gdzieś te wszystkie lęki i śruby, mówiąc potocznie, Witkacego w tym filmie rzeczywiście Mariuszowi Trelińskiemu udało się pokazać. To jest świetny film, mało znany, tak mi się wydaje. Ja go widziałam też jako nastolatka i byłam pod ogromnym wrażeniem, nie mogłam uwierzyć, że jest takie kino w Polsce <laughs> i takie szaleństwo jest możliwe. No Mariusz Treliński wiemy, że porzucił kino i został reżyserem operowym, jest jednym z najlepszych w Polsce reżyserów operowych i to widać w tym filmie. On ma zacięcie takie operowe i teatralne, także też pod tym względem jest bardzo ciekawy. No i genialne role Frycza, Peszka, Pakulnis. To sobie warto przypomnieć, jacy to są aktorzy i co potrafią.
Tak, za jakie masz jeszcze marzenie odnośnie tego cyklu?
No mam wielkie marzenia odnośnie tego cyklu. Chciałabym pokazać, nie wiem, portret damy Jane Campion.
Z muzyką Kilara.
Chciałabym pokazać, oczywiście Pożegnanie z Afryką chciałabym pokazać. Chciałabym pokazać Ćmę barową i opowiedzieć o Charlesie Bukowskim. Bo tak właśnie kombinuję, żeby Żeby, no to były po pierwsze świetne filmy, to jest najważniejsze, bo ludzie przede wszystkim chcą oglądać świetne filmy. Żeby były no, na podstawie super powieści, <laughs> to jest punkt drugi. I po trzecie, żeby no, też biografia pisarza była na tyle niezwykła, żeby o niej opowiedzieć. No to się właściwie udaje. Śniadanie u Tiffaniego to był taki hit, który w DCF-ie musieliśmy dwa razy pokazywać, zmienić salę na większą, bo okazało się, że ludzie, to jest film chyba z 62 roku, o ile pamiętam, no a po prostu kult jest tego filmu, wszyscy chcą go oglądać po kilka razy.
Tak jest sentyment.
Tak jest sentyment. No ona jest, Audrey jest po prostu nadal najpiękniejsza, jej to jak wygląda, <laughs> co nosi, jest nadal obowiązujące. Wszyscy kochają piosenkę Moon River i tak. I to jest film, który działa.
Tak, jest też kot. To...
To jest kot, jest deszcz, <laughs> jest miłość, więc wszystko się zgadza. A biografia Trumana Capote'ego jest też niezwykle fascynująca, więc
Tak, i dla mnie to jest fascynujące, że czasem dzięki przeczytaniu jakiejś książki dowiaduję się, że biografia pisarza bywa czasem równie albo bardziej interesująca.
to prawda, jeszcze jak się zestawi właśnie, nie wiem, Śniadanie u Tiffaniego z Zimną krwią, tak, i się pomyśli, że to jest historia prawdziwa, w której ten mały, dziwny człowieczek, tak, delikatny, zdeklarowany homoseksualista wziął udział i sobie poradził <laughs> jakby z takim ciężarem, jakim była historia no, zabójstwa, a później oczekiwania na śmierć zabójców i robienia o nich książki, reportażu. No to jest też fascynujące.
Dla mnie też jest ciekawe, gdy się ze słabszej literatury albo zapomnianej robi genialny film, to Kubrick się w tym specjalizował.
Tak, tak, to prawda. Chociaż no, ja zaprezentowałam dwa filmy Kubricka, no, Mechaniczną pomarańczę. Trudno powiedzieć o tej książce, żeby ona była zła. Rzeczywiście no, jest to właściwie autor jednej tak głośnej pozycji, bo o pozostałych książkach Anthony'ego Burgessa mało kto pamięta. No a Lśnienie, tak, i Stephen King, no wiesz, no, jest to najbogatszy pisarz świata, no.
Tak, to chodzi o te inne przykłady, jak Barry Lyndon, Doktor Strangelove, kto pamięta, Oczy szeroko zamknięte, kto pamięta te literackie pierwowzory właśnie o to chodzi, bo jednak każdy film Kubricka powstawał na podstawie jakiejś literatury.
Aha, no tak. Tak, nie potrafię nawet...
Odyseja kosmiczna na podstawie krótkiego opowiadania.
Tak, no ale jest też Lolita, wiesz, Nabokowie chętnie bym opowiedziała, może się uda ten film.
Tak, tak, ale Lolita to prawda.
Chociaż wolałabym ten późniejszy pokazać.
z Jeremy Ironsem.
Tak, faktycznie tej literatury i kina nie brakuje.
Może się uda. To prawda. To prawda. Mam pewne, że 26 chyba marca pokażemy film Pod osłoną nieba Bernardo Bertolucciego na podstawie powieści Paula Bowlesa. To jest też super postać, człowiek właśnie mieszkający w Maroko, w Tangerze, wtedy kiedy to było bardzo ciekawe miejsce, bo było pod tam zarządem międzynarodowym. Pielgrzymowali tam artyści, choćby William S. Burroughs, właśnie Truman Capote. Także myślę, że pogrzebie w biografii Paula Bowlesa i że to też będzie ciekawa opowieść. A film, nie wiem, czy go pamiętasz, z Johnem Malkovichem, z Deborą Winger, jest totalny.
Tak, jak najbardziej.
<laughs>
Tak, i to jeden z tych filmów, który tam zdjęcia, zdaje się, Vittorio Storaro, też warto obejrzeć na dużym ekranie.
Tak, możliwe. No tak, to jest na pewno film do kina.
A jakie jeszcze cykle ci się marzą w Dolnośląskim Centrum Filmowym?
O, nie będę zdradzać. Nie, bo zaraz, wiesz, to są za dobre pomysły. <laughs> Zaraz się okaże, że są realizowane gdzie indziej.
Tak, ale zapraszam właśnie do Dolnośląskiego Centrum Filmowego, bo sporo się dzieje. Trudno za tym wszystkim nadążyć, nie tylko pokazy repertuarowe, ale też te wszystkie cykle.
Tak, tak. Bardzo się staramy. No, reaktywujemy to miejsce. Ono znajdowało się w pewnym uśpieniu od 2 lat bardzo intensywnie. Tam naprawdę świetny zespół pracuje, żeby to miejsce rozruszać, obudzić i uczynić atrakcyjnym dla widzów i miłośników kina. Mam nadzieję, że to się udaje.
Tak, ja podziwiam, że macie czas na oglądanie filmów i zastanawiam się, czy macie czas na sen.
No, jakoś, wiesz, godzimy te wszystkie przyjemności. <laughs>
Tak, ale zapraszam na te dekady, książki na ekranie i wszystkie pozostałe cykle. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja jeszcze bardziej zapraszam.